A zacznijmy od takiego zdania, które chyba każdy z nas w życiu słyszał, czyli zdania jak tam w szkole. Czy wy pytacie dziecko, jak tam w szkole, czyli jakie emocje, co się z tobą działo w szkole? Czy pytacie, jak tam w szkole, jakie oceny dostałaś? Czy może pytacie, jak tam w szkole, czy nie odwaliłeś, odwaliłaś jakiegoś numeru, który sprawi, że będę wzywana do szkoły? Chodzi mi o to, że jedno zdanie, pozornie neutralne, może uruchamiać zupełnie różne konteksty. Dzisiaj, kiedy się przyglądam tej wypowiedzi już z perspektywy czasu, ale też od strony językoznawczej, uderza mnie, że w ogóle tam nie ma dziecka na scenie. Tam nie ma, jak ci było w szkole, albo jak się czułeś w szkole, tylko jak tam, tam to jest przestrzeń gdzieś daleko i jest skonturowana szkoła. Znaczy ona jest takim, no bo intencja tego zdania jest taka, żeby dziecko nam zaczęło opowiadać o sobie. No ale w tym pytaniu nie ma do tego zachęty.